Wracamy już teraz do tego naszego dzisiejszego spotkania. Jesteśmy po krótkim rekonesansie w terenie i teraz, Szanowni Państwo, możemy jeszcze to podsumować. Byliśmy na ulicy Lipowej. Ulica Lipowa to wartość ponad siedemset tysięcy złotych. Jak tu kolega redaktor zauważył, też inwestycja wyczekiwana przez osadzonych w, w największym więzieniu w Polsce. No, będą wychodzić w tym kierunku dobrym, będą się udawać, myślę, przez tą drogę do, na drogę nie wiem, zbawienia,
Cnoty.
Odnowy.
odnowy.
Pierwsza dobra droga.
I, i teraz, ale nie, ale też tak poważnie to faktycznie, faktycznie jak Państwo widzicie, jeszcze przy tej wymianie tego oświetlenia na bardziej taki historyczny, ten kształt tej, tej ulicy, na, faktycznie ona będzie miała tak, taką, no, taką będzie perełką, myślę, tutaj naszą, naszą Wroniecką, bo i ta charakterystyczna zabudowa przy więzieniu, przy więzieniu i samo więzienie, no, robi wrażenie. Stąd ta nawierzchnia właśnie w granicie, i granit płomieniowany i, i zwykły. Łącznie do, do dzisiaj wydaliśmy na inwestycje drogowe, łącznie wydaliśmy na same drogi ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych w, w tym roku, dwa tysiące szesnastym.
W tym roku.
W ramach tego już wybudowaliśmy blisko dziewięćset metrów chodników. Samych dróg to jest ponad dwa tysiące sto metrów. Do jeszcze zrobienia jesteśmy w trakcie i tu zawsze prosimy, no bo to też jest pewne wyzwanie i, i, i takie logistyczne i to utrudnia mieszkańcom jakiś tam dojazd i tutaj zawsze się zwracam o cierpliwość. Jeszcze mamy do zrobienia blisko dwa tysiące metrów za ponad dwa miliony złotych. I
Czyli tak w zasadzie w połowie jesteśmy teraz.
tak w zasadzie jesteśmy w połowie i jestem no, przekonany, że uda nam się te zadania zamknąć. Myślę, że warunki pogodowe też na to pozwolą i wtedy spotkamy się pewnie ponownie. Już dzisiaj Państwa zapraszam i wtedy będziemy mogli powiedzieć, że wykonaliśmy około dwa tysiące metrów, długo, jeśli chodzi o długość chodników i dróg to jest ponad cztery kilometry. Łączna wartość tych inwestycji, które tutaj będą Również zakończone, to jest cztery miliony trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. Tak jak sygnalizowałem przy ulicy Lipowej, wielkie podziękowania za taką czujność i społeczny nadzór nad każdym, każdą inwestycją. My te uwagi traktujemy bardzo serio. Przykładem jest tego właśnie chociażby ulica Lipowa, gdzie ten zjazd do garaży będziemy też doprojektowywać. Konieczność, strefa konserwatora i ten, ta procedura, czas jest wydłużony, no bo w, w tej strefie ochrony zabytków my musimy, musimy to również z konserwatorem uzgodnić. Nawet najmniejsze dołożenie tam metra kwadratowego kostki. Aleja Lipowa to też właśnie wyzwanie, jeśli chodzi o same przycinki drzew, tak, bo też byśmy chcieli je ładnie, ładnie tutaj wypielęgnować te, te lipy wieloletnie. Stąd też musi być zgoda konserwatora, musi być to wszystko opiniowane. Zdarza się tak, że tutaj jest prośba mieszkańców o to, żeby dołożyć tam w zjeździe dwie kostki, bo brakuje akurat, żeby to w jakiś sposób zamknąć z, z posesją graniczącą z drogi. I tu przyznaję, Szanowni Państwo, że nie możemy tego zrobić, bo nie możemy inwestować publicznych gminnych pieniędzy na prywatnym gruncie. A to już właśnie staje się prywatny grunt, bo projekt obejmuje pas drogi gminnej, tam gdzie właścicielem drogi jest gmina. To, co mówiłem też wcześniej, że te inwestycje oczywiście mogłyby być przeprowadzane sprawniej, gdybyśmy my od A do Z byli, odpowiadali, byli wykonawcą, jakby od nas by to tylko zależało, wykonanie takiej drogi. Ale przykład ulicy Dworcowej, gdzie wspominałem, uzgodnienie z P K P usunięcia w, w płyt, które znajdowały się w ulicy Dworcowej. Termin mieliśmy ustalony na kwiecień. Faktyczne usunięcie nastąpiło dopiero po ponad, ponad dwumiesięcznym opóźnieniem, co też skutkuje na całą inwestycję. Przykład ulicy Lipowej. Pojawił się pomysł, aby zmienić, bo zresztą to widać, że te lampy już są z, te słupy przerdzewiałe, żeby wymienić na ładne, stylowe oświetlenie. Jak najbardziej tak. Mieliśmy to uzgodnione z operatorem, jeśli chodzi o oświetlenie. Okazuje się, że no, czekamy też kolejny miesiąc. Myśleliśmy, że się uda jeszcze przed zamknięciem inwestycji, no niestety nie. Nie chcieliśmy się narażać, słuchajcie, na właśnie później taką opinię, że tu czekając, pewnie nikt by tego nie zrozumiał, tego argumentu nie przyjął i e, nastąpił obsuw, e, e, jeśli chodzi o termin wykonania. Stąd e, Jeśli nie ma większych problemów z, jakby z czynnikami zewnętrznymi, to są te inwestycje realizowane w terminie. No ale jeśli zdarzy się, że, że inwestycja nie jest realizowana w terminie, wtedy my naliczamy umowne kary i, no i, i tyle. I tylko wtedy prosimy o jeszcze jakieś zachowanie trochę cierpliwości większej e, mieszkańców. Pytania?
Właściwie wyczerpał pan. Ja miałam pytanie co do tych drzew, ale to już.
No. Same dobre wiadomości, jeśli chodzi o drogowe, bo y, pewnie też Państwo już wiecie, że umowa jest podpisana na obwodnicę i to y,
A już wiadomo, kiedy to.